Cieszę, że wygraliśmy. Jest to drugi mecz z rzędu wygrany. Bardzo cieszy, że też bramkę taką tutaj przed meczem rozmawialiśmy, żeby Sebastian złapał taką serię bramek. Mówię tutaj, żeby strzelił i tak, żeby się powoli gdzieś tam nakręcał, więc już jest drugi mecz z rzędu z bramką Sebastiana. Mecz, nie ukrywam, że w pierwszej połowie bardzo trudny, bo zespół rywala bardzo mocno nastawiony na defensywę, zostawiali nam mało miejsca, żebyśmy tą piłkę rozgrywali, także tam do tego 30 metra mieliśmy sporo, sporo piłkę, ale później robiły się problemy. Tak myśleliśmy, że po prostu jak strzelimy pierwszą bramkę, ten mecz trochę się otworzy. No i tak też się stało, tak? Ta pierwsza połowa jeszcze oblicze takiej zimy, bo przyszła wielka zima i tak naprawdę w ciągu 2 minut zrobiło się biało. Ale przetrzymaliśmy ten moment takiego, bo ten mecz naprawdę stanął dopiero w momencie tej śnieżycy. Druga połowa bardzo, bardzo fajna, bardzo przyzwoita, zagrania w martwą strefę z bocznych sektorów boiska, czyli to, co robiliśmy w tygodniu, fajnie wyszło. Wprowadziliśmy dzisiaj w meczu kilku chłopaków, którzy nie dostawali szansę, młodych chłopaków. Dalej się będziemy im przyglądać, dalej trenują z nami. Także jestem bardzo zadowolony z tego meczu. Lepiej jest grać niż trenować. I chcemy jak najdłużej utrzymać zwycięską serię i zbudować taką fajną mentalność.
Następny mecz w Pucharze Polski to jest 1/8. Już wiemy, że będziemy mierzyli się z Bronią Radom, więc też to będzie chyba dobre przetarcie przed meczem ligowym.
No dokładnie tak. No teraz już tak właśnie gramy w tą środę z tą Bronią po meczu z Ruchem, więc też będzie ten mikrocykl taki, ja to mówię dla trenerów trudny, w sensie takim przygotowań, bo tych meczy do analizowania jest bardzo dużo. Tak naprawdę w ciągu tygodnia 3 rywali trzeba dobrze prześledzić i zanalizować, plus twój zespół, ale dla zawodników świetny okres, bo granie sobota, środa, sobota, to zawodnicy wolą 2 razy bardziej grać niż trenować, no więc czeka nas fajny czas, obyśmy wygrywali w tym tygodniu ten mecz.
Jeszcze chciałbym zapytać o sytuację zdrowotną, bo kiedy trener przed debiutem narzekał Rafałowi Włodarczykowi, że akurat nie może grać ze względu na dyskwalifikację kartkową, tak dzisiaj w pierwszej połowie opuścił boisko z urazem. Czy już jest mniej więcej wiadomo, co dolega Rafałowi?
No i tak to właśnie jest, że jak człowiek bardzo czeka, bo chciałem, żeby złapał pełne 90 minut dzisiaj, dostał piłką, tutaj przed sekundą rozmawialiśmy, że jest wszystko dobrze, doszedł do siebie, w takie miejsce dla mężczyzn bardzo czułe, ale już jest wszystko dobrze, także na pewno go tutaj będziemy mieli. Dzisiaj też dostali wolne zawodnicy, którzy bardzo mocno byli obciążeni minutami. Mam tu na myśli Dawida Brewczyńskiego, Dawida i Marcina Gregorowicza, ale mówię tutaj teraz już normalnie trenują, więc wszystko było przemyślane i pod kontrolą.
Nie było na pewno łatwo od początku, przeciwnicy stawili ciężkie warunki, ale wiedzieliśmy, że nie będzie nam tutaj łatwo grać. Graliśmy z chłopakami, którzy nie grają w lidze, więc na pewno chcieli się pokazać po dłuższej przerwie. Strzeliliśmy pierwszą bramkę po pięknej, pięknej akcji Sebastiana. Drugą mi się udało strzelić i jakoś poszło. Staraliśmy się grać piłką, żeby to uspokoić przede wszystkim.
No właśnie, powiedz, jak się czujesz po tej pierwszej debiutanckiej bramce w barwach Błonianki w oficjalnym meczu i też powiedz, opisz tą akcję z swojej perspektywy.
Tak, Skowi na prawej stronie pociągnął akcją, ja nabiegłem na krótki słupek i udało mi się wyprzedzić obrońcę. Strzeliłem. Także na pewno ciężko pracowałem na tą bramkę, czekam na bramkę w lidze, gdzieś tam na minuty, więc jestem zadowolony.
I jakbyś podsumował swój występ? Pierwsza połowa na pewno w twoim wykonaniu taka trudna jak całej drużyny, prawda?
Tak.
Bo tutaj drużyna przeciwna była mocno cofnięta na 30 metrze swojej połowy. W drugiej połowie oni się otworzyli, twoja gra też na tym skrzydle zaczęła nabierać rozpędu.
Dokładnie, w drugiej połowie zmieniliśmy ustawienie, więc mi na wahadle mogłem grać przede wszystkim wyżej, więc miałem więcej sytuacji z przodu. W pierwszej połowie grało nam się ciężko przez warunki, na pewno mocno padał śnieg, ale co, staraliśmy się grać przede wszystkim swoje, dlatego wygrana do przodu, czekamy na ligę.